Dzisiaj wam opowiem bajkę o Marku. Marek był dużym chłopcem. Chodził do szkoły, mógł nawet robić już zakupy dla swojej rodziny. Rodzice również czasem pozwalali Markowi brać telefon, by mógł się pobawić. I tutaj właśnie widzimy Marka, który idzie po zakupy. Ale co to? Ma ze sobą telefon. Oj, chyba nie do końca za pozwoleniem rodziców go ma. Ale zobaczcie, co się dzieje. Marek przechodzi przez jezdnię. A przecież Marek dobrze wie, że droga do sklepu nie jest łatwa, ponieważ trzeba przejść przez pasy dla pieszych. I wiedział Marek dobrze, że trzeba być uważnym, ponieważ bezpieczeństwo jest najważniejsze. Ale teraz Marek o tym zapomniał. Dlaczego? No tak, patrzy się na telefon. Marek zapomniał o tym, że trzeba być uważnym, trzeba dbać o swoje bezpieczeństwo i patrzy się na telefon. A zaraz, tuż przy przejściu dla pieszych, jechał rozpędzony samochód i Marek go nie zobaczył. Jak myślicie? To jest sytuacja bezpieczna? Ha, macie rację. Tutaj nie jest bezpiecznie. Jest jezdnia, ulica, jeżdżą samochody, a Marek się nie patrzy, co się dzieje dookoła. I niestety doszło do sytuacji bardzo złej, ponieważ to jest zła sytuacja, prawda? Marka potrącił samochód i Marek upadł na jezdnię na plecy. Co trzeba zrobić, kiedy zobaczymy jakąś niebezpieczną sytuację, jakąś złą? Zawołać pomocy? Tak, trzeba wołać o pomoc. Pomocy, ratunku! Ale niestety nikt tutaj nie woła o pomoc, bo nikogo tutaj nie ma. A Marek leżał na jezdni i nie mógł nic powiedzieć. Na szczęście pan kierowca bardzo dobrze wiedział, co robić. Wybrał numer 112. To jest najważniejszy numer. Numer alarmowy. Numer do ratowników. I bardzo łatwo też jest go zapamiętać. Numer 112 to ratownik medyczny, strażak i policjant, którzy są na służbie. I dzwoniąc pod ten numer, dodzwonimy się do ratowników. Pan kierowca powiedział, gdzie się znajduje i co się stało. I dzięki temu szybko mogli przyjechać ratownicy. Ale kto jest jeszcze potrzebny oprócz karetki i ratowników medycznych? No właśnie, jest potrzebny jeszcze pan policjant.
Ponieważ na ulicy nie jest bezpiecznie, nawet dla ratowników, a policjant zabezpiecza miejsce zdarzenia i sprawia, że dla ratowników z karetki jest bezpiecznie. I dzięki temu, że policja zadbała o bezpieczeństwo, ratownicy wiu, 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 karetką mogli przyjechać i mogli pomóc Markowi, który został potrącony przez samochód. Na szczęście ta historia skończyła się dobrze. Marek miał tylko parę siniaków i duży ból głowy przez następne parę dni, ale już do końca życia zapamiętał, że bezpieczeństwo jest najważniejsze i że za każdym razem, kiedy się przechodzi przez ulicę, trzeba spojrzeć pierwsze w lewo, później w prawo, a później znowu w lewo, aby upewnić się, że jest bezpiecznie i żeby pokazywać, że się pamięta o tym, że nasze bezpieczeństwo jest najważniejsze. Bądźcie uważni.